Tak, wszyscy gotowi?
Tak.
Trzy, dwa, jeden, start.
Dzień dobry, witamy Państwa z Poznania, z Ostrowa Tumskiego. Nie dla zabudowy deweloperskiej tego terenu, nie dla zabudowy kolebki państwa polskiego, cennego przyrodniczo terenu w centrum Poznania. Tak dla stworzenia tutaj parku kulturowego. Mówimy jako politycy, ale mówimy przede wszystkim jako poznaniacy. Ludzie, którzy związani są z Poznaniem od urodzenia, z różnymi częściami miasta, można nawet powiedzieć mający różne poglądy w wielu sprawach, natomiast chcący zachować to, co najważniejsze, najcenniejsze w naszym mieście, ale możemy w tym wypadku także powiedzieć ze względu na wartość historyczną, kulturową, symboliczną dla całej Polski, bo to tutaj Polska się zaczęła. Witam razem ze mną radni Prawa i Sprawiedliwości, przewodniczący Klubu Radnych Prawa i Sprawiedliwości Zbigniew Czerwiński, przewodnicząca i szefowa Prawa i Sprawiedliwości w Poznaniu, radna Ewa Emility, wieloletni radny miasta Poznania, senator, przewodniczący Rady Miasta, Miasta Poznania Przemysław Aleksandrowicz. Bardzo proszę, panie przewodniczący.
Szanowni Państwo, bardzo ważny czas zaczyna się w tej chwili dla Ostrowa Tumskiego. Jutro będzie dyskutowany na Radzie Miasta Poznania projekt uchwały obywatelskiej, która wzywa do ustanowienia parku kulturowego na terenie najstarszej, najstarszej części miasta Poznania, więc Ostrowa Tumskiego, Śródki i Ostrówka. I zaczynamy również dyskusję nad planem ogólnym zagospodarowania miasta Poznania. To są kluczowe dyskusje, ponieważ pomysł, który się pojawił i jest lansowany przez Miejską Pracownię Urbanistyczną zabudowy północnej części Ostrowa Tumskiego, stanowi ogromne niebezpieczeństwo, szczególnie, że no, miasto Poznań nie jest jeszcze pozbawione terenów pod zabudowę, więc trudno, żebyśmy zbudowali przeprawę mostową, która będzie kosztowała od siedmiuset, a może i miliard złotych i przy dużą część właściwie Ostrowa Tumskiego są to grunty prywatne, czyli miasto nie będzie miało, miało z tego żadnej korzyści, a deweloperzy pobudują mieszkania i będą je oferowali w cenie dwudziestu paru tysięcy złotych jako najbardziej prestiżowa, za metr kwadratowy, najbardziej prestiżowa lokalizacja miasta Poznania. Natomiast to jest tylko jeden element. Natomiast drugi element jest taki, że jeżeli do, dojdzie do zabudowy deweloperskiej, to z bardzo dużym prawdopodobieństwem nastąpi zaburzenie stosunków hydrologicznych w całym basenie, w całe, na całej wyspie Ostrów Tumski. No tu po prostu za nami jest katedra poznańska, no i byłoby dość ponuro, gdyby nagle okazało się, że tam na przykład zaczyna pociągać woda, albo zbudowany genius loci i jakby w tym wykopie pojawią nam się, pojawi, pojawią nam się podcięki. No, musimy dbać o dziedzictwo. Oczywiście ten teren wymaga zagospodarowania, ale to musi być zagospodarowanie w taki sposób, które po pierwsze umocni kulturowy charakter tego miejsca, no i będzie świadczyło o królewskości miasta Poznania, a nie sądzę, żeby deweloperka taką rolę mogła odegrać. Dziękuję bardzo.
Dziękuję pani radna.
Mieszkańcy są zbulwersowani pomysłami władz miasta Poznania, między innymi dlatego ta inicjatywa obywatelska, aby doprowadzić do utworzenia parku kulturowego w tym rejonie. Enklawa zieleni, jaka tutaj powinna nadal pozostać, między innymi też ogródki działkowe typu energetyk, to są zielone płuca miasta. Władze cały czas zabudowują kliny zieleni i tutaj właściwie to już jest taki zamach na najbardziej żywotną tkankę miasta Poznania. Dlatego Poznań, mieszkańcy postanowili się temu sprzeciwić. Mamy nadzieję, że uzyskamy poparcie wśród innych radnych i że ta uchwała zostanie przyjęta.
Bardzo dziękuję. Pan e, radny Przemysław Aleksandrowicz.
Często słyszymy, że radni nie znają się na różnych sprawach, na przykład na urbanistyce, na planowaniu miasta, że trzeba zawierzyć fachowcom. Już raz, ponad pięćdziesiąt lat temu, zawierzono tu fachowcom. Urbaniści miejscy w latach sześćdziesiątych wymyślili tą piękną przeprawę przez Ostrów Tumski. Z czystej złośliwości, to był wymysł oczywiście ówczesnych rządzących Poznaniem komunistów. Bardzo zdenerwowały ich obchody tysiąclecia państwa polskiego, bardzo zdenerwował ich arcybiskup Baraniak, więc powiedzieli, że puścimy trasę szybkiego ruchu przez ogrody księdza arcybiskupa, żeby mu pokazać, kto tutaj rządzi. Dzisiaj wszyscy mówią, że to było barbarzyństwo, ale rządzili nami wtedy komunistyczni barbarzyńcy. Północna część Ostrowa Tumskiego nie była przebadana archeologicznie. Nie wiemy, co tam się znajduje. Wybudowanie w tym miejscu deweloperskich budynków wielomieszkaniowych, wielopiętrowych, to także jest urbanistyczne barbarzyństwo. To powinna być strefa wyciszenia, strefa zieleni. Jeżeli jakakolwiek zabudowa na tamtym miejscu, no to taka powiedzmy w typie, tak jak tę ulicę tutaj Posadzego, czyli można powiedzieć o Sołacka, w, w, na dużych działkach w zieleni, małe, niskie domy wpisujące się w ten krajobraz starego, starego śródmieścia Poznania. I Jeżeli słyszymy, że wszystko będzie zgodne ze sztuką inżynierską, że tutaj fachowcy biorą się za to, żeby ten północ, ta północna część Ostrowa Tumskiego wyglądała dobrze, to pamiętajmy o tych fachowcach, urbanistach, architektach miejskich z lat sześćdziesiątych, którym zawdzięczamy trasę szybkiego ruchu przez ogrody księdza arcybiskupa i przez zabytkowy Ostrów Tumski. Dziękuję.
E, bardzo dziękuję. E, Szanowni Państwo, argumenty historyczne, symboliczne, archeologiczne, przyrodnicze przemawiają przeciwko temu, aby roz, rozpoczynać budowę nowych osiedli na terenie Ostrowa Tumskiego.
Ideologiczne.
Takich miejsc w Polsce jest kilka. Ostrów Tumski w Poznaniu, Wzgórze Lecha w Gnieźnie, Wawel, Zamek Królewski w Warszawie. Nikomu nie przychodzi do głowy, aby w takich miejscach rozpoczynać zabudowę deweloperską. W Poznaniu jest kilkadziesiąt miejsc, gdzie mogą powstawać osiedle, w aglomeracji poznańskiej są ich setki. Dlatego mówimy nie budowie bloków na Ostrowie Tumskim. Przedstawiamy konkretne projekty, teraz uchwały, a w przyszłości, jeśli władze miasta będą podejmować, będą konsekwentne w tych działaniach, podejmiemy działania legislacyjne. Bardzo dziękuję.